Chciałbym podzielić się dzisiaj z wami czymś, co napełnia taką wielką radością moje serce, a co jest wynikiem chwil spędzonych nad pierwszymi dwoma, trzema rozdziałami Pisma Świętego. Miałem taki czas, że przez kilka miesięcy w czasie porannych osobistych nabożeństw wracałem ciągle do tych pierwszych rozdziałów Biblii i przyznam się szczerze, że to, co jakby ukształtowało się w mojej świadomości na podstawie niby tak niewielkich fragmentów Biblii, uważam, że jest czymś, co we wspaniały sposób odsłania nam, kim jest Bóg. Superprodukcja. To kojarzy nam się przede wszystkim z Hollywood i z filmami, za które płaci się od kilku do kilkuset milionów dolarów, często po to, żeby przekazać historyjkę, czasem nawet bardzo błahą historyjkę. Jest takie studio Marvel, kiedyś produkowali komiksy, a na ich bazie wyprodukowano szereg różnych filmów. Te ostatnie produkcje z ostatnich lat potrafiły kosztować nawet po 300 milionów dolarów. Mojżesz żył 3,5 tysiąca lat temu, a jednak był człowiekiem, który na miarę swoich możliwości, zainspirowany przez Boga, natchniony przez Boga, też stworzył arcydzieło. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy szczególnie zwrócili uwagę na pierwsze opowiadanie, jakie znajdziemy w Księdze Rodzaju, żebyśmy spróbowali chwilkę porozmawiać o ramach tego pierwszego opowiadania. Potem, żebyśmy troszkę spróbowali pomyśleć tak jak Mojżesz, kiedy konstruował to pierwsze opowiadanie w Księdze Rodzaju. Moja mama często mi mówiła, że robię coś po hebrajsku. Nie wiem, może u was też gdzieś w domach takie powiedzenia były. Hebrajczycy, Semici, oni myślą zupełnie inaczej niż my. Jeśli byśmy otworzyli Pismo Święte w języku hebrajskim, to byśmy musieli otworzyć je od początku do końca z zupełnie drugiej strony, a tekst czytalibyśmy nie od lewej do prawej, a od prawej do lewej. O, można było naprawdę dużo mówić. Przez chwilę chciałbym, żebyśmy spróbowali pomyśleć tak, jak myślał Mojżesz, kiedy pisał to pierwsze opowiadanie. Chciałbym, żebyśmy na bazie tego spróbowali ustalić, co jest takim teologicznym centrum tego pierwszego opowiadania w Księdze Rodzaju, w pierwszej Księdze Mojżeszowej. Krótko o pewnej retrospekcji, którą możemy tam znaleźć. I na koniec, no właśnie, odpowiedzieć na to kluczowe pytanie. Czy my jesteśmy jakąś taką wpadką, czy raczej jesteśmy zaplanowani, chciani, wymarzeni?
Jak to się stało, że Biblia została podzielona na rozdziały i wiersze? Otóż w średniowieczu ktoś stwierdził, że jest taka potrzeba. I bardzo dobrze stwierdził, bo ja teraz powiem pierwsza Mojżeszowa, pierwszy rozdział, trzeci wiersz i wszyscy wiemy, gdzie mamy otworzyć. Powiem Księga Izajasza, 12 rozdział, wiersz trzeci i wszyscy szybko możemy otworzyć te same miejsca. To jednak spowodowało, że na Pismo Święte zaczęliśmy patrzeć przez pryzmat tego podziału na rozdziały i na wiersze. Są fragmenty Biblii, które jeśli przeczytamy w taki sposób, że jeden rozdział, a potem po jakimś czasie drugi, to bardzo często nie zauważymy, że jest ścisły związek pomiędzy jednym a drugim. Więcej, ten podział na rozdziały i wiersze powoduje, że czasem nie poszukujemy tego podziału, jaki zaplanował natchniony przez Ducha Świętego autor danej księgi. Bo tak jak wspomniałem, pierwotnie on nie dzielił na rozdziały i wiersze, ale dzielił tekst. On był w jakiś sposób uporządkowany. Nie będziemy tutaj prowadzić całej debaty na temat tego, jak możemy podzielić tę Księgę Rodzaju i gdzie możemy wyznaczyć granice pierwszego opowiadania, ale chciałbym zaproponować właśnie taki podział. Pierwsze opowiadanie otwiera się takim stwierdzeniem wstępnym. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię. A kończy się nie w 31 wierszu pierwszego rozdziału, ale tak naprawdę kończy się pierwszym zdaniem w rozdziale drugim i w wierszu czwartym. To jest zdanie, które to wszystko podsumowuje. Takie były dzieje nieba i ziemi podczas ich stworzenia. A wszystko, co jest wewnątrz, jest właśnie opisem dotyczącym stworzenia, szczególnie właśnie nieba i ziemi. Dlaczego uważam, że taki podział jest właściwy? Po pierwsze, liczba 7 ma kluczowe znaczenie w całej tej konstrukcji, w całej tej produkcji mojżeszowej. W ogóle, gdyby Mojżesz żył dzisiaj, szczególnie w tym młodszej generacji, w młodszym pokoleniu, podejrzewam, że nie pisałby, a raczej nagrałby coś. Może wykorzystałby telefon komórkowy, może jakąś lustrzankę, do tego jakiś statyw, a może jakiegoś gimbala, do tego może podłożyłby muzykę i te najważniejsze momenty swojej narracji zaakcentowałby może jakimś motywem muzycznym, może jakimś szczególnym motywem takim wizualnym, ale nie miał takich możliwości. Posługiwał się słowem pisanym, ale to nie znaczy, że nie dał z siebie wszystkiego. Mojżesz dał z siebie wszystko.
Liczba 7 jest szczególną liczbą, która jakby pomaga nam uchwycić to, co dzieje się w Księdze Rodzaju. Przede wszystkim 7 dni stworzenia, tak? To pierwsze opowiadanie zawiera w sobie 7, a nie 6 dni, jeśli w taki sposób je podzielimy, jak tutaj właśnie jest zaproponowane. Po drugie, jeśli policzymy liczbę słów w języku hebrajskim, w tekście hebrajskim, które zawierają się pomiędzy zdaniem otwierającym a kończącym to pierwsze opowiadanie, to jest to liczba 462, która jest wynikiem pomnożenia 66 razy 7 albo 77 razy 6. Gdybyśmy zaczęli w ogóle tak analizować pod tym kątem to pierwsze opowiadanie, okazuje się, że zdanie otwierające składa się z 7 hebrajskich słów. Drugie zdanie składa się z 14 hebrajskich słów, co jest liczbą 2 razy 7. A kiedy dochodzimy do kulminacyjnego w pewien sposób momentu tej księgi, do opisu odpocznienia sabatu, to tam mamy 3 razy po 7 hebrajskich słów. Ta liczba 7 wielokrotnie jeszcze w innych odsłonach pojawia się. Na przykład siedmiokrotnie jest powiedziane, że widział Bóg, że to było dobre, kiedy za siódmym razem jest powiedziane, że Bóg spojrzał na wszystko, co uczynił, a było to bardzo dobre. Liczba 7 jest symbolem pełni, doskonałości, kompletności i to jest właśnie to, co znamionuje dzieło Bożego stworzenia. Dlaczego jest to ważne, by dostrzec te ramy, które nadał temu Mojżesz? Za chwilę stanie się to jeszcze bardziej jasne, ale chciałbym, żebyśmy popatrzyli na tekst, który bardzo dobrze prawdopodobnie znamy. Tak jak wielu z nas na pamięć mogłoby powiedzieć pierwsze słowa Biblii. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, tak wielu z nas prawdopodobnie mogłoby zacytować i te słowa. Na początku było Słowo, Słowo było Boga, a Bogiem było Słowo i tak dalej, i tak dalej. Kiedy patrzymy na to jako spadkobiercy takiej kultury i sposobu myślenia greckiego, pogańskiego, grecko-rzymskiego, pogańskiego, to patrzymy na to w układzie liniowym. Układ liniowy to jest taki układ, w którym jest wstęp, rozwinięcie, zakończenie. Wszystko idzie po sobie jedno po drugim. I kiedy patrzymy na to zdanie w układzie takim liniowym, to nie dostrzegamy tego, co intencjonalnie, pozornie prosty człowiek, prosty rybak, jakim był Jan, umieścił w tym zdaniu. Dlatego, że ci Hebrajczycy budowali swoje wypowiedzi ustne w czasach, kiedy nie było wiele materiałów pisemnych, a potem też pisemne, kiedy były popularniejsze, nie w układzie liniowym, ale w układzie koncentrycznym. W takim układzie, w którym była przemyślana struktura, która prowadziła do jakiegoś centralnego punktu, który był sercem opowiadania.
Po co aż cztery Ewangelie? Bo każda ma troszkę inny cel. Jan napisał swoją Ewangelię w czasach, kiedy były zażarte dyskusje. Czy ten Jezus naprawdę był w ciele? Czy to był naprawdę Bóg? Czy to Bóg, który miał prawdziwe ciało, czy pozorne ciało? W czasie tej dyskusji Jan pisze czwartą Ewangelię. Po to, żeby naprawić coś w myśleniu pierwszych chrześcijan pod koniec pierwszego wieku. I zobaczcie, w tych pierwszych dwóch wierszach on tak naprawdę pokazuje, co chce w całej tej Ewangelii przekazać. Po pierwsze chce przekazać, że Jezus był Bogiem i po drugie, że Jezus był z Bogiem. Kiedy to zobaczyłem po raz pierwszy, pomyślałem sobie, no nie, to jest tak wyraźne. I to prosty człowiek w taki sposób pisał. To było bardzo popularne, to było bardzo istotne w sposobie komunikowania się właśnie w tej kulturze hebrajskiej. W Księdze Rodzaju, w tym pierwszym opowiadaniu, pojawia się siedmiokrotnie słowo stworzyć. I pojawia się po raz pierwszy w zdaniu otwierającym i po raz ostatni w tym zdaniu podsumowującym. Ale potem okazuje się, że w samym sercu i to w jednym wierszu po trzykroć występuje to samo słowo. Przeczytajmy ten wiersz. To jest 27 wiersz pierwszego rozdziału pierwszej Księgi Mojżeszowej. I stworzył Bóg człowieka na obraz swój. Na obraz Boga stworzył go. Jako mężczyznę i niewiastę stworzył ich. Co Mojżesz chce powiedzieć o Bogu i o Bożej perspektywie stworzenia? Co było najważniejsze z Bożej perspektywy? Bo przecież ta superprodukcja jest po to, żeby pokazać nam Boga, pokazać Jego serce, pokazać Jego plan. W samym centrum Bożej uwagi jest zamysł stworzenia człowieka. To jest bardzo istotne, bo kiedy my to czytamy z naszym myśleniem takim liniowym, to czytamy o dniu pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym i dopiero gdzieś tam ten człowiek na samym końcu się pojawia, tak? Czasem można by było sobie pomyśleć, tak, stworzył Pan Bóg tyle fajnych rzeczy, w końcu pomyślał, a jeszcze by się przydał tu jakiś gospodarz. Ktoś, kto by o to wszystko się zatroszczył. Ale z perspektywy Boga myśl była zupełnie inna. To było zupełnie, zupełnie inaczej. Otwórzmy na chwilę Księgę Izajasza, rozdział 45 i wiersz 18. Bo tak mówi Pan, Stwórca niebios. On jest Bogiem, który stworzył ziemię i uczynił ją, utwierdził ją, a nie stworzył, aby była pustkowiem, lecz na mieszkanie ją stworzył. Ja jestem Pan, a nie ma innego.
Tu jest bardzo ciekawa myśl. Bóg nie stworzył ziemi, aby była pustkowiem. Ale czy z pierwszego opowiadania wynika, że przez czas, nie wiemy jaki, ziemia była pustkowiem? Kiedy przeczytamy drugi wiersz pierwszego rozdziału, to czytamy: a ziemia była pustkowiem i chaosem, ciemność była nad otchłanią. Nie wiemy, czy to trwało godzinę, rok, czy więcej czasu. Ale popatrzcie, Izajasz pokazuje, że od samego początku Bóg tworzył tą ziemię na mieszkanie. Nawet jeśli był jakiś okres, w którym ona czekała na jakieś dalsze działania. Koło domu mojego takiego dobrego przyjaciela była taka niedokończona budowa. Ktoś zrobił takie podpiwniczenie i jakby taki niski parter i zostawił to tak. I tam były sterty piachu, dzieci się tam bawiły, drzewa w końcu jakieś tam porosły. Przez lata od czasów gimnazjum, kiedy tam przyjeżdżałem do niego i mijałem jego dom, podjeżdżałem pod jego dom, to zawsze mijałem tą taką niedokończoną budowę. Ale kilka lat temu, kiedy z Warmii i Mazur przyjechałem w rodzinne strony i miałem takie pragnienie, żeby go odwiedzić, to podjeżdżając pod jego dom, zobaczyłem, że stoi tam coś pięknego. Piękna elewacja, okna, drzwi, na podjeździe samochód, w oknach firanki. Widać, że tam ludzie żyją i naprawdę robi to piękne wrażenie. Myślę, że podobnie było z ziemią. Pan Bóg stworzył ją, ale od samego początku miał plan. Miał plan. On tworzył ją z myślą, by była ona domem dla człowieka. To tak jak rodzice, którzy planują dziecko, wiedzą, że będzie i w pewnym momencie coś tam w tym chociaż jednym z pokoi zazwyczaj robią. Chociażby łóżeczko ustawiają, prawda, jakąś szafeczkę na jakiejś rzeczy. Przygotowują coś, ale nie najważniejsze jest to, co przygotowują. Najważniejsze jest to, że będzie w ich domu dziecko. Mojżesz miał opowiedzieć o Bogu, posługując się słowem pisanym. I całe to pierwsze opowiadanie jest pisane prozą. Jest tylko jeden wiersz i to jest właśnie ten wiersz, który jest poezją hebrajską. Znawcy języka hebrajskiego określają to jako krótką pieśń. Dlaczego? Dlaczego w tym miejscu jest pieśń? Czym różni się pieśń od formy takiego opowiadania zwykłego? Co takiego ma w sobie pieśń, czego nie ma po prostu opowiadanie? Pamiętacie, kiedy pierwsza pieśń w Biblii się pojawia i to nie da się tego przeoczyć, kiedy po raz pierwszy jest taka pieśń niesamowita? To jest po tym, jak Bóg otwiera przed Izraelitami morze.
Oni przed chwilą mieli wizję śmierci. Mieli zginąć oni, ich dzieci. Po prostu to tragedia miała być. Ale Pan Bóg uczynił niesamowity cud i suchą stopą przeszli przez morze. Słuchajcie, po takim doświadczeniu to nie da się po prostu o tym mówić. I nie da się powiedzieć: Boże, chwała Tobie. To trzeba zaśpiewać, bo śpiew, bo pieśń może przekazać emocje, których nie może przekazać słowo takie po prostu opowiadane. Pieśń zawiera w sobie niesamowity ładunek emocjonalny. Ja rozpoczynałem swoją służbę w kościele jako kurier znaków czasu na Kaszubach. Przez kilka miesięcy odwiedzałem ludzi od drzwi do drzwi. Wręczałem im jeden egzemplarz znaków czasu, po jakiejś rozmowie oczywiście wstępnej i za jakiś czas wracałem z pytaniem, czy nie chcą go prenumerować. Dla mnie kontakt z jedną osobą, twarzą w twarz, nieznaną osobą, to jest mega wyzwanie. <laughs> Po dzisiejszy dzień. I wtedy tak samo było. Zawsze, codziennie musiałem na nowo nastawiać swoje serce, czytając Biblię, literaturę chrześcijańską, modląc się, żeby wyjść i spotkać się z tymi ludźmi. Wiecie, kiedy wracałem, zawsze miałem taką radość. Po pierwsze, że wypełniłem swoje obowiązki, wypełniłem swoje zadania, że Bóg dał mi siły, że teraz już mogę się odprężyć, teraz mogę już odpocząć. Mieszkałem wtedy w domku jednorodzinnym na piętrze, a na parterze mieszkała rodzina ludzi wierzących, bardzo sympatyczne małżeństwo z trójką dzieci. Zawsze, kiedy wracałem, to taki szczęśliwy, radosny, po prostu śpiewałem. A że nie było wtedy żony, to nikt mnie nie wyciszał, <laughs> więc śpiewałem sobie dosyć, dosyć głośno. I pewnego razu po powrocie nie śpiewałem. I nagle słyszę pukanie do drzwi, wchodzi sąsiadka i mówi: Piotr, co się stało? I mówię, ale co się miało stać? Mówi, nie słychać cię na dole. Jak Mojżesz miał opowiedzieć o uczuciach Boga, jak miał wyrazić radość, którą Bóg przeżywał właśnie z tego powodu, że stworzył człowieka? W samym sercu tego opowiadania umieszcza krótką pieśń hebrajską. Czasem w wielkich tych produkcjach filmowych zaczyna się wszystko tak szumnie, z takim przytupem. Jest jakaś taka żywiołowa akcja i nagle jest klatka stop. Jest powiedziane tam, nie wiem, godzinę wcześniej, 5 dni wcześniej. Nazywamy to retrospekcją, takim cofnięciem się wstecz, by wyjaśnić nam, jak do tego doszło. Kiedy czytamy opis stworzenia w tym pierwszym opowiadaniu, w żadnym momencie nie jest nam pokazana taka scena, jak przed tym centralnym punktem, przed aktem stworzenia człowieka. 26 wiersz, czytamy tam: potem rzekł Bóg, uczyńmy człowieka na obraz nasz, podobnego do nas.
Ani razu, w żadnym przypadku, czy to stworzenia gwiazd, słońca, czy ryb, czy ptaków, nie ma takiej myśli, że Bóg siedział i rozmawiał na ten temat. Zresztą właśnie to słowo bóstwo bardziej tutaj pasuje, bo tu mamy użytą tą formę mnogą. Uczyńmy. To jest rozmowa między Ojcem, Synem i Pocieszycielem, jakkolwiek byśmy go nie mieli kłopotu pojąć czy zrozumieć. Wiecie, to jest coś potężnego. Bóg w ten sposób zaprasza nas na swoją naradę. W takie miejsce, na które codziennie nie możemy wejść i posłuchać, o czym tam jest mowa, o czym On rozmawia. Tu na tym zdjęciu może to słabo <laughs> widać, ale to jest taki misiak, którego moja żona otrzymała jeszcze zanim staliśmy się małżeństwem. Może jakieś 15 lat temu dostała go ode mnie. Bóg w tym 26 wierszu w moim myśleniu zaprasza nas do swojej intymnej przestrzeni. Ja też bym chciał was na chwilę zaprosić do swojej intymnej przestrzeni, do przestrzeni naszej wspólnoty małżeńskiej. Kiedy zostałem mężem, miałem 20 lat i nie miałem jeszcze w sercu takiego własnego pragnienia, żeby mieć dzieci. To pojawiło się <laughs> trochę później. Ale moja żona, kilka lat starsza, zaszczepiała to pragnienie. Między innymi w taki sposób, że kiedy leżeliśmy sobie wieczorem za zamkniętymi drzwiami, nikt nas nie widział, to brała tego miśka, kładła między nas i mówi: a co by było, jakby tu nie misiek był, a dziecko między nami? 26 wiersz to jest Boże zaproszenie nas do Bożej intymności, żebyśmy pojęli, że Bóg nas planował, że Bóg o nas rozmyślał, że nasze istnienie tutaj na ziemi jest czymś upragnionym, czymś chcianym. Jan wyjaśnia na początku pierwszego swojego listu, dlaczego w ogóle opowiada o Jezusie. Ja uważam, że to jest też odpowiedź na pytanie, dlaczego Bóg stworzył nas, ludzi. Jan mówi, abyście i wy społeczność z nami mieli, a społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i z Synem Jego. I drugi powód, aby radość nasza była zupełna. Popatrzcie, w łonie bóstwa panowała atmosfera prawdziwej miłości i prawdziwego szczęścia. W tej wspólnocie trzyosobowej panowała atmosfera prawdziwej miłości i prawdziwego szczęścia. Jeśli mamy coś, co nas naprawdę cieszy, jak możemy się cieszyć tym jeszcze bardziej? Jeśli mamy potrawę, która nam bardzo smakuje i sprawia nam radość, jak możemy jeszcze pomnożyć naszą radość poza tym, że spożywamy ją sami? Podzielić się.
Wiecie, to jest zdumiewające, ale dlaczego Bóg, może inaczej, Bóg dał to też doświadczyć w rodzinie. Rodzina to jest niesamowita rzecz. Ja mam dwie córki, 12- i 10-latkę. I kiedy urodziła się pierwsza, to sobie pomyślałem, wow, legalnie kocham jedną kobietę, a teraz legalnie jeszcze mogę kochać drugą kobietę. <laughs> A potem jeszcze trzecia się pojawiła. Oczywiście, oczywiście, oczywiście to jest innego rodzaju miłość. Ona się inaczej wyraża, ale to jest miłość. To jest miłość. I każde małżeństwo, które z takim swego rodzaju Bożym błogosławieństwem idzie naprzód w swoim doświadczeniu, kiedy pojawia się dziecko, to tak naprawdę jest wzrost szczęścia i radości, a nie ubytek. A zatem to jest Boży cel stworzenia nas, aby włączyć nas w społeczność miłości i szczęścia i w ten sposób jeszcze bardziej pomnożyć to szczęście i tą miłość, którą przeżywa Bóg, którą przeżywa bóstwo. Intelektualni giganci tego świata z całymi swoimi tomiskami, z całą swoją mądrością, często z dorobkiem naukowym swojego życia w obronie teorii ewolucji, tak naprawdę bronią bardzo prostą i bardzo niszczącą myśl. My jesteśmy tutaj z przypadku. My jesteśmy dziećmi niechcianymi. Dziećmi, które powstały dosłownie w wyniku przypadku. Ja nie znam nikogo, nie miałem okazji poznać doświadczenia człowieka, który byłby dzieckiem niechcianym, takim dzieckiem, które się pojawiło i nie zostało zaakceptowane. Ale nie taka jest perspektywa naszego życia, naszej egzystencji. Jesteśmy tutaj, bo Bóg tego pragnął. Jesteśmy tutaj, bo Bóg tego chciał. Jesteśmy, bo Bóg to zaplanował. Nasze pojawienie się na tym świecie przyniosło Bogu radość, a nie smutek. Nie jesteśmy kolejnym ciężarem, przepraszam za kolokwializm, kolejną gębą do wyżywienia, kolejnym problemem. Jesteśmy źródłem radości. I więcej. Opowiadanie Golgoty zaczyna się w tym pierwszym opowiadaniu z Księgi Rodzaju. Bóg był gotowy stać się jednym z nas, dźwignąć ciężar korony cierniowej, ciężar krzyża, ciężar naszych win, żeby ostatecznie każdy z nas mógł mieć udział w radości i szczęściu wspólnoty właśnie z Bogiem.
To jest niesamowite, ale dwa pierwsze rozdziały Biblii mają swoje odzwierciedlenie w dwóch ostatnich rozdziałach Biblii. Wszystko, co jest pomiędzy, jest opisem Bożej walki o to, abyśmy mogli wrócić do tej wspólnoty szczęścia i miłości. Bądźmy odważni, by czy to wielkim gigantom intelektualnym, czy prostym ludziom, w słowach czy wielce mądrych, czy najprostszych, ale mówić, że mamy Ojca, który nas kocha i który się o nas troszczy. Niech Bóg nam błogosławi. Amen.